Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj elektryk, ale bywa też spalinowiec. Środowisko kierowców wciąż jest nieustająco podzielone. Co lepsze, diesel czy elektryk? Oczywiście każdy ma swoje plusy i minusy.
Rozchodzi się jednak o to, żeby te plusy nie przesłoniły wam minusów.
No więc właśnie. A ja dzisiaj postaram się opowiedzieć w miarę obiektywnie o tych ciemnych i jasnych stronach każdego z nich. Świat dzisiaj od bladego świtu jakiś taki zamglony. Dobrze, że nie lecimy samolotem. Do startu to jeszcze pół biedy, gorzej z lądowaniem. Ale dobra, dzisiaj miało być o dieslach i elektrykach. Taką mamy walkę diesel czy elektryk. To jest chyba pytanie, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Ja na samym początku mojej pracy tutaj nagrałem taki film, w którym staram się porównać diesla z elektrykiem. Ale teraz doszedłem do wniosku, że to było troszkę za wcześnie. Mało obiektywny ten obraz, mało człowiek wtedy co wiedział. Teraz też wie niewiele więcej, ale przynajmniej tej swojej niewiedzy, myślę, jest bardziej <laughs> świadomy. No dobra, słuchajcie, to teraz tak, po ponad dwóch latach, jaka jest moja ocena, jakie są moje odczucia? Na pewno jeśli chodzi o elektryka, to płynność prowadzenia. No wiecie, tu nie ma skrzyni biegów. Jest od zera do teoretycznie nieskończoności. No i to samo z hamowaniem. Zresztą mówiłem o tym w filmie moim poprzednim, czyli ziemniaki w autobusie, że tutaj to hamowanie jest dużo, dużo przyjemniejsze. Można zahamować płynnie, nic nie szarpie, nic nie rzuca, więc to jest zdecydowanie na plus. Ja mówię o elektrykach pod kątem przegubowych, bo tymi jeżdżę najczęściej, krótkimi elektrykami raczej sporadycznie, od wielkiego dzwonu. Także ta moja historia będzie bardziej dotyczyła właśnie Solarisów, elektryków przegubowych. W moim odczuciu one mają dużo przyjaźniejszą kabinę. Ona jest, ma dużo mniej przycisków, jest bardziej intuicyjna moim zdaniem, jest taka przyjemniejsza, bardziej estetyczna. Oczywiście to jest kwestia tego, że te elektryki są dużo młodsze od większości autobusów spalinowych, od diesli. No ale tak czy inaczej, tak mi się wydaje, że tak to właśnie jest, tak to właśnie wygląda. Kolejny plus, będą i minusy, oczywiście, spokojnie. Ale kolejny plus to jest klimatyzacja. Latem to po prostu chłodzi przepięknie. Szybciutko się schładza, dobrze trzyma tę temperaturę i tutaj u mnie w kabinie kierowcy i w przestrzeni pasażerskiej.
To każdy kierowca Wam powie, że jednak tutaj ta klimatyzacja to jest bezkonkurencyjna, bo z dieslami bywa różnie. Jeśli chodzi o grzanie, tu jest troszkę gorzej. One się dłużej nagrzewają i jakoś tak gorzej to ciepło trzymają. Jak ktoś jest ciepłolubny, no to, no to może się czuć troszkę mniej komfortowo. Mówię o tutaj kabinie kierowcy. Jeśli ktoś lubi chłód, to zapraszam do <laughs> przegubowego elektryka. To od razu uprzedzam pytanie, bo takie się kiedyś pojawiło w moich nocnych przejazdach. Dlaczego jadę tędy, a nie tamtędy? Dlaczego jadę tutaj w, od, z Alei Jana Pawła drugiego w kierunku Broniewskiego, a nie jadę Powązkowską? Jak zazwyczaj to już tak powinno jechać. Bo tak chcę, bo tak wolę, bo mi się znudziła Powązkowska. A tu jest dokładnie taka sama droga, jeśli nie ciut szybciej. No dobrze, co do minusów elektryka, bo tutaj będzie tego troszkę więcej. No na pewno bateria, to jest pierwsze, co nam przychodzi do głowy. Te baterie w krótkich elektrykach są wspaniałe, bo w zasadzie całą zmianę można przejeździć bez ładowania. To fakt, że też te krótkie elektryki mają krótkie trasy, tam sto sześć, sto dwadzieścia jeden między innymi. Natomiast tutaj mamy trasy dość dłuższe, typu tak jak ja dzisiaj będę miał sto szesnaście. Ale tak czy inaczej, ta bateria jest za mała. To byłoby wszystko pięknie, świetnie, gdyby te baterie były dużo mocniejsze. Tak, to słuchajcie, przy pełnym naładowaniu ona nam pokazuje jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów. To oczywiście jest tak naprawdę troszkę pusta liczba, w tym sensie, że niewiele ona komuś powie, komuś, kto nie jeździ. Jeżeli macie taką linię jak dzisiaj, sto szesnaście, i jedziecie sobie z Chomiczówki na Wilanów, to nie ma problemu, bo z dwóch stron są ładowarki, więc dojeżdżacie, macie jakieś siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu ośmiu procent po tym kursie na Wilanowie. Więc sobie doładowujecie, nawet jeżeli to jest pięć siedem minut, macie czas na doładowanie, to spokojnie do tych dziewięćdziesięciu kilku procent się dojedzie. Gorzej, jeśli to są, słuchajcie, linie typu pięćset osiemnaście czy pięćset trzy, bo tutaj ładowarkę mamy tylko z jednej strony, w przypadku pięćset trzy Konwiktorska, pięćset osiemnaście Nowodwory. No i się robi troszkę problem, jeśli są korki, jeśli używamy pieca, jeśli mocno tam hajcujemy tym ciepłem, albo jeśli latem mocno kręcimy klimatyzację. Znaczy ona się sama kręci, po prostu mocno pracuje, bo jest na przykład bardzo wysoka temperatura, albo w zimie jest bardzo niska i wtedy ten piec też musi wykonać dużo więcej pracy. To tu się robi problem, dlatego że po takim jednym kursie potrafimy mieć poniżej pięćdziesiąt procent. Kiedy jest krótka przerwa, albo na przykład jedna ładowarka zepsuta na takich nowodworach, jak ostatnio, No to się nie doładujemy na sto procent, tylko troszeczkę. Odjazd z pętli jest teoretycznie powinien się odbyć przy minimum naładowaniu minimum sześćdziesiąt procent, ale to jest moim zdaniem zdecydowanie za mało, zwłaszcza przy niskich albo przy bardzo wysokich temperaturach. Moim zdaniem minimum siedemdziesiąt pięć procent to powinno być na taki kurs, na takiej trasie jak choćby pięćset osiemnaście. Więc tutaj z tym ładowaniem jest tak średnio. To się oczywiście dojedzie, to nie ma problemu. Ja nie słyszałem o sytuacji, żeby komuś tego prądu na mieście zabrakło. Ale jednak człowiek się czuje dużo bardziej komfortowo, jak ma ten zapas. Wiecie, to jak z benzyną w samochodzie, tak trochę słabo się jeździ pół dnia na rezerwie. Ale no cóż, tak czasem bywa. Także z tym ładowaniem to, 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 to tak mniej więcej wygląda. Ale te baterie generalnie wystarczają. Tylko wiecie, jest taka sytuacja, że jeżeli są takie tak zwane trudne dni, czyli jest w planach jakieś duże zgromadzenie, jakaś demonstracja, jakiś przemarsz, czyli wiadomo, że będą objazdy, może objazdy objazdów, będą duże korki i tak dalej, i tak dalej, to często się tutaj dysponują z zajezdni, znaczy tak naprawdę Z T M to narzuca, e, spalinowce. W razie czego, żeby nie było sytuacji, że zabraknie prądu. Znaczy, jak mówię, tego prądu tak naprawdę wam nie zabraknie. Tylko potem może być problem z naładowaniem, bo nam się to wszystko zaczyna z kółka na kółko, zaczyna się kurczyć i wtedy jest, i wtedy może być największy problem. No i grzanie, słuchajcie, w elektryku przegubowym yy, ogrzewanie idzie z pieca. Z pieca, który się zasila olejem napędowym. Czyli tutaj tak z tą ekologią to tak troszkę na bakier, no ale tak jest. Ten zbiornik na olej napędowy ma jakieś czterdzieści pięćdziesiąt litrów, w zależności bodajże od modelu, od egzemplarza, nie wiem, no ale to jest, to są te, to są te przedziały. Przy takich temperaturach jak dziś, czyli mamy rano tam dwa stopnie, w ciągu dnia będziemy mieli cztery pięć, to spokojnie wystarcza. Ale jeżeli temperatury spadają grubo poniżej zera, na przykład, nie wiem, nad ranem mamy minus pięć stopni, minus dziesięć stopni, w ciągu dnia jest zero albo jeszcze dalej poniżej zera, no to przy takich długich dwóch zmianach, przy takich długich dniach, który jeden zaczyna się, nie wiem, o piątej, drugi kończy się, znaczy a, a cały dzień jakby jeżdżenia kończy się o północy na przykład, czy jeszcze później, to powiem wam, że jak ktoś by chciał tak grzać naprawdę mocno, utrzymywać wysoką temperaturę, to tego pieca, tego oleju napędowego nie wystarczy. Trzeba troszkę wachlować, trzeba troszkę oszczędzać. E, oczywiście jest jeszcze opcja grzania mm, przy ładowaniu. Wtedy się to grzanie, ten piec włącza taki elektryczny, ta opcja elektryczna. I wtedy nie bierze oleju napędowego, Tylko ciągnie prąd, ciągnie jakby, można powiedzieć, poniekąd z ładowarki. To trzeba o tym pamiętać. Można troszkę nagrzać ten autobus i troszkę tego oleju napędowego zaoszczędzić. No dobra, to szybciutko, bo dojeżdżam do Chomiczówki, to jeszcze ten diesel, bo w zasadzie skupiłem się tylko na elektryku. Diesla minus, no na przykład taki, że zawsze po zjeździe na zajezdni musicie zatankować, czyli to O C jest troszkę dłuższe. No elektryka też trzeba zatankować, ale umówmy się, tankowanie, dotankowywanie pieca centralnego ogrzewania, no to jest moment, bo to jest kilkanaście litrów, no może trzydzieści, nie wiem, czterdzieści, albo do pełna, ale to jest krótko. A jeżeli w dieslu po całym dniu trzeba dotankować, nie wiem, sto pięćdziesiąt litrów albo i więcej, właściwie to nie wiem, bo ja już miałem, drugą zmianę miałem tylko raz w mojej karierze, nie pamiętam już ile to tam wchodzi, ale można sprawdzić, ale na pewno dużo. Nie, sto pięćdziesiąt to chyba za mało, ze dwieście litrów, to trochę trwa. To jest jak tankowanie tira. No to już Wam się robi czas, prawda? Przy wyjeździe też jest troszkę więcej roboty, bo trzeba sprawdzić bagnet, poziom oleju, bo jeśli tego oleju jest za mało, to trzeba go dolać na hali O C, to znowu się robi czas, bo trzeba dotankować w niektórych autobusach, w większości autobusów, dolać AdBlue, to też jest dodatkowy czas. No i ewentualnie dotankować paliwo, jeżeli ktoś, kto zjeżdżał poprzedniego dnia, zapomniał tego zrobić albo mu się nie chciało. Na plus na pewno grzanie, na minus, tak jak już powiedziałem, to grzanie dużo szybciej tam się to wszystko robi, grzewa. Na minus klimatyzacja, znaczy zależy w którym egzemplarzu. W niektórych pięknie chodzi, w niektórych fatalnie. Chłodzi jak, nie wiem, wiatraczek za pięć złotych z, z chińskiego sklepu. Plus szybsze zamykanie drzwi. To już o tym też mówiłem w jednym z filmów, że tutaj ta sekunda, dwie przy całej długiej trasie jednak wpływają na nasz czas. To kolejnym plusem, zwłaszcza jak się jeździ elektrykami, to się wtedy odczuwa, to jest właśnie ten brak potrzeby ładowania. Jeździmy dużo mniej stresowo. Co do awaryjności, te elektryki, jak ja właśnie dwa lata temu zaczynałem, to one były awaryjne. W tej chwili już się to kompletnie zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Ja nie pamiętam, kiedy ja miałem jakiś problem z elektrykiem. One gdzieś przeszły taki, nie wiem, Rubikon i już są, już są ok. Przyznam szczerze, dużo częściej to się spalinowce, dieslowce mają awarię. No ale to, to jest zupełnie inna sprawa. One też są, tak jak powiedziałem, dużo starsze.
No i linie. Na elektrykach macie generalnie tam pięć linii na krzyż i one wszystkie są podobne. Na spalinowcach, jeśli ktoś lubi po prostu urozmaicenie, a ja lubię, dlatego jak tylko mam możliwość na jakiejś rezerwie, czy, czy po prostu mam możliwość zamiany, to, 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 to chcę spalinowca, po którym po dwóch dniach to mi się tęskni za elektrykiem, więc to wiecie, to tak trochę działa. Lubię urozmaicenie, lubię różne inne linie, a nie ciągle to samo, ciągle po tym trakcie królewskim, ciągle tam z południa na północ, z północy na południe, no chyba że to jest sto jedenaście czy sto dwadzieścia siedem, ale sto dwadzieścia siedem to chyba ostatnio Stalowa robi tylko jedną brygadę, więc to bardzo rzadko się, bardzo rzadko się trafia. No i podsumowując, czy da się w ogóle podsumować, czy da się ocenić, czy da się powiedzieć, który lepszy, diesel czy elektryk? Moim zdaniem nie da się. Każdy ma swoje plusy, każdy ma swoje minusy, co kto lubi, co kto woli. I jak mawiał mój patron, Patryk, którego pozdrawiam, kiedyś ja go zapytałem, mówię, no ale co lepiej, co, co mam wybrać, co, co powinien, co uważasz, czym się, czym się lepiej jeździ? On mówi, nie wiem, nie wiem, nie umiem ci powiedzieć. Najlepiej byłoby chyba tak pół na pół, trochę tymi, trochę tymi. To są święte słowa, ja gdzieś tam pamiętam je cały czas, brzmią mi w uszach do dziś i uważam, że Patryk miał absolutną rację. Najlepiej byłoby trochę tego, trochę tamtego. A jak to w życiu? No dobrze, to z tym elektryczno-dieslowym dylematem Was zostawiam, siebie też. Dzisiaj elektryczne sto szesnaście. Bardzo pięknie dziękuję, pozdrawiam i miłego dnia.